Kibice już wchodzą na stadion. Słychać pierwsze śpiewy. Wszyscy w napięciu czekają na gwizdek. Zapraszamy na Groupama Stadium. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziś z obiektu należącego do Olympique'u Lyon. To właśnie tu, na Groupama Stadium, zobaczymy dzisiejsze zmagania.
Composition pour l'Olympique Lyonnais.
Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Le numéro un, Anthony Lopes. Le numéro cinq, Daniel Lovren.
A dziś zobaczymy, jak przebiega rywalizacja na najwyższym poziomie we Francji.
Le numéro trois, Nicolas Tagliafico.
Olympique Lyon zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Le numéro six, Maxence Caqueret.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy.
Le numéro quatre-vingt-huit, Corentin Tolisso.
Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Le numéro dix-huit, Rayan Cherki. Et enfin le numéro dix, Alexandre Lacazette.
Olympique Lyon przystępuje do meczu w takim oto składzie. W bramce Anthony Lopes, Corentin Tolisso oraz Caqueret zagrają na środku pomocy. W ataku zagra dziś Alexandre Lacazette. Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej w formacji obronnej Marquinhos wystąpi obok Sergio Ramosa. Fabian oraz Marco Verratti zagrają na środku pomocy. W ataku zaś zobaczymy Messiego, współpracującego z Kylianem Mbappé.
Cher public du Groupama Stadium, je vous souhaite un excellent match à toutes et à tous.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Brawo, dobrze w obronie.
Cała drużyna Lyonu przesuwa się do przodu. Lacazette! Groźnie było. Dobra interwencja. Sergio Ramos. Ramos. Verratti. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Mbappé wyskoczył zza obrony. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Daleko dogrywa w pole karne. Marco Verratti. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Uwaga, prostopadłe zagranie. I po akcji, aż szkoda. Leo Messi. Nordi Mukiele. Verratti. P S G już bez piłki. Ryan Cherki. Lacazette z piłką teraz. Za szybko wychodzi na pozycję. Spalony. Zdecydowane wejście teraz. Lacazette. Leo Messi. Mbappé teraz przy piłce. Ależ teraz będzie okazja! Tak, ależ się popisał Mbappé.
But pour le P S G, le numéro sept, Kylian Mbappé.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły... No i gra ruszyła.
Proszę Państwa, zaczęła się druga odsłona meczu. P S G pierwszą zakończyło z zaliczką, ale tylko jednobramkową. To wciąż jest otwarty mecz. Ryan Cherki. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Cóż za interwencja w wykonaniu Donnarummy.
Changement Lyonnais.
Nowy zawodnik już gotowy do gry.
Joueur sortant.
Czy wpłynie na wynik meczu?
Le numéro dix-huit, Ryan Cherki.
Jednak nie wrzucają w pole karne.
Pour le remplacer, le numéro huit, Houssem Aouar.
A zatem strzela. Ależ było blisko szczęścia. Słupek! Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane.
Mało ma dziś posiadania Paris Saint-Germain. Rywale nie dają pograć. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem...
Alexandre Lacazette! Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Bardzo dobra pierwsza połowa w wykonaniu Kyliana Mbappé. Patrzę na ciebie i chyba jesteś podobnego zdania, Jacku.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony. Alexandre Lacazette. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Olimpik może coś z tego zbudować. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Na luzie teraz broni Donnarumma.
Mesdames et messieurs, je vous demande votre attention, s'il vous plaît. Nous vous recommandons d'attendre un peu dans les tribunes avant de sortir à la fin du match.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Ceci pour éviter tout mouvement. Merci de votre compréhension.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
To już ostatnie minuty tego spotkania. No i miejscowy zespół wciąż minimalnie przegrywa. Walka potrwa tutaj do ostatniej chwili.
Wynik jest niekorzystny dla Olympiku, ale przecież do ostatniego gwizdka została jeszcze chwila. To nie pora na podsumowania, lecz na odwrócenie losów meczu. Na to liczą kibice Lyon. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
Changement Pour le Paris Saint-Germain, sort du terrain le numéro quatorze, Juan Bernat.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Zagrywa teraz krótką.
À sa place, le numéro dix-huit, Renato Sanches.
I tracą teraz piłkę. Nie dają mu grać. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Lacazette. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Koniec spotkania. Wielki